Brr. Dobra, pewnie cicho, bez przypału.
Halo.
Truskawa?
No.
No siemasz, morda.
Kto mówi?
No jak to kto mówi? Ja mówię.
No co tam?
Mordeczko, można się bić na chwilę?
No, a co tam się kurczę dzieje?
Nic się nie dzieje, wszystko jest dobrze, tylko zimno na dworzu, na chwilę wejdziemy, jointa zapalimy, zaraz uciekamy.
A
No weź, już się nie jąkaj.
duża ekipa?
Co ty, w kilku jesteśmy, zaraz, zaraz się wybijamy.
No dobra, dobra, dobra.
Ha! Braterstwo to wielka siła, ziom.
Elo, Szwed! Elo! Dawać, ziomale! Jedziemy! Wszyscy razem!
Wszyscy bracia razem, załoga JLB. Ja i moi ludzie, wspólny mielimy chleb.
To jedna krew, zasady, honor, duma. Wszyscy za jednego, tak się